Jesteśmy przy drugim ulu, który odbudowywuje się i był dokarmiany. Ten ul był dokarmiany, więc obsługa w takim ulu powinna się odbywać w miarę szybko, nie w sposób odbudowana jest. Na pewno była odbudowana w ogóle, tylko oni tutaj coś robią. Zabierzemy paski. Zabierzemy paski. Tu też jest miodu słabo. Tu też jest miodu słabo, ale jest czerw. Czerw. Niestety musimy pszczoły te dzisiaj podkarmiać. Tu już jest czerw. Szukam matki. Po prostu jest, w tamtym ulu jest fatalna sytuacja. Dobrze, że zobaczyłem, bo by słabło. A teraz jest moment na dokarmianie. Jest czerw. Jest matka. Jest matka. Jest. Nie wiem, czy ją widać. Ja ją tu widziałem. Jest. Jest, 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 jest. Jest. Jest matka. Proszę się przyjrzeć, jak chodzi. Jest mało miodu. Dobrze, że tutaj dokarmiałem i będziemy je dokarmiać. Dobrze, że przyjechałem dokarmiać je. Proszę się przyjrzeć, jak ona chodzi. Jest na pewno zeszłoroczna, a może mieć więcej jak zeszłoroczna. Nie wiem, teraz mi zniknęła z horyzontu. Jak patrzę bezpośrednio na plaster, nie widzę jej. Jest, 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 jest. Wy pewnie ją widzieliście. Ona teraz się schowa, więc my delikatnie Delikatnie. Jednak nie będziemy zaglądać, wyjmiemy tylko pasek, bo tutaj jednak jest wszystko ok. Pasek wyjmiemy. Belkę ponownie z drugiej strony ustawimy. Sprawdzamy na grubość belki o dosunięcie. Z drugiej strony to samo. Z tej strony położymy beleczkę i dosuniemy. I cholera. Dosuniemy belkę i dosuniemy. Dołożymy beleczkę i dosuniemy. To jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. To jest będzie wszystko, bo tutaj co prawda odłożyły sobie miodek, ale my będziemy jednak je już przygotowywać i one będą na tych tylko zimować. O. I szybciutko dosuwamy. Kurwa, spierdzielaj ty. O, dobra, jest. I tutaj ze względów już wiemy, że mimo tego, że były dokarmiane, niestety, ale mają mało, mało jedzenia. Musimy je dokarmić.